Witam Was serdecznie, moi drodzy. Dzisiaj zapraszam Was do kolejnego filmiku króciutkiego, chociaż bardzo przydatnego. A mianowicie dzisiaj będziemy wymienić w naszym Golfiku filtr paliwowy. Zawsze wykonuję wymianę wszystkich filtrów przy remontach samochodu, bo tak naprawdę niewielki koszt, a warto, żeby jednak autko zaczęło swoją pracę na czystym paliwie. Zapraszam do obejrzenia tego odcinku. Ten filmik będzie przydatny nie tylko dla właścicieli Golfów piątej generacji z silnikami jeden dziewięć. Oglądamy, komentujemy, subskrybujemy, a ja zabieram się za robotę. Tradycyjnie na początek kilka ważnych kwestii, od czego trzeba zacząć. Na pewno trzeba wszystko to wyczyścić, żeby nie było tutaj żadnego syfu, żeby przy otwieraniu nie poleciało nam do tej puchy. Druga sprawa, trzeba tutaj najlepiej wyłożyć jakimś papierem albo tkaniną, tak żeby po prostu paliwo nam nie leciało na paski, na jakieś złącza gumowe i tak dalej, żeby później nie trzeba było pół silnika myć. No i trzecia kwestia to te śrubki. Można je spryskać wcześniej, żeby trochę powstały, bo też rdzewieją i lubią się urywać. Tak samo jak i końcówki te też rdzewieją, nie lubią się urywać. Tutaj tego problemu jeszcze nie ma, ale w waszym przypadku może już zacząć się ten proces korozyjny na tej obudowie. Dobra, szykujemy, odkręcamy, dalej będziemy patrzeć, jak to tam wygląda.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light. Ain't got time to kill, I got time to feel, I took the red pill, I know life's short so I wanna live real, but how's it supposed to feel? How's it supposed to feel?
How's it supposed to feel? How's it supposed to They wanna say my name, but they holding back. They wanna say they hate, but they know it's cap. I ain't play no games, I just do that's fact. And I don't feel no shame, it's a mood you lack. I go crazy, nah, but I ain't lazy. Track after track, I work on this shit daily. Pass me the jack, right as fuel, got me hazy. About to unpack all these things I've been chasing. I got visions in my head, like memories after death. To be a legend instead of something you can forget. I'm living up.
Mamy filterek, mamy wyjęty. Tak nasz zespół cały prezentuje się, właśnie to mówiłem po podkładaniu. I teraz tak, mamy tam resztkę. Możemy pokusić się na to, żeby to wyciągnąć. Niedużo tam jest tego paliwa. Natomiast jeśli nie budzi żadnych u Was zastrzeżeń, czyli żadnego tam piasku, brudu nie widzicie, to można nie ruszać tego. Wymienić uszczelnienie tutaj w tym miejscu, zamontować nowy filtr i tyle. Złożyć z powrotem i robota jest zrobiona. Tak wygląda nasz filterek. Nie trzeba mówić, że na początku jest żółty. No już nie jest. No i jest oryginalny. Także składamy to i można powiedzieć, że sprawę wymiany filtra paliwa mam zakończoną. Jeszcze bardzo ważna kwestia zawsze. Weźcie latarkę, poświećcie tam do środka i popatrzcie, czy nic Wam tam nie błyszczy. Bo się okaże się, że jakieś błyskotki zauważycie, to znaczy, że trzeba się przyjrzeć naszej pompie tandemowej. Tutaj w tym przypadku jest to jeszcze nie taki duży koszt, ale w przypadku Common Raila, jakbyście zauważyli jakieś opiłki, to sygnał, że trzeba zająć się układem, bo możliwe, że pompa wysokiego ciśnienia już Wam zaczyna opiłkować. Dobra, tutaj jest w miarę czysto, trochę tam jest brudu, więc ja to wyciągnę, wyczyszczę i daję nowy filtr. Dobrze, moi drodzy, to byłoby tyle. Tak jak mówiłem, króciutki filmik, jednakże bardzo ważny i bardzo przydatny. Także mam nadzieję, że komuś pomogłem. Jeśli tak, daj znać w komentarzu, jak Ci poszła ta wymiana. No i cóż, widzimy się w następnych filmach. Do następnego. Cześć.